Moi drodzy, nie minął dzień od momentu zakupu tej wspaniałej e, kamery, którą nagrywam ten filmik, kiedy zacząłem nagrywać ten filmik. E, Nie mogłem się doczekać. Jest to pierwsza kamera, taka sportowa. Oczywiście nie nagrywam tego w warunkach sportowych, ale zamierzam również wykorzystywać w taki sposób. Są to pierwsze dni wiosny, dwa tysiące dwudziesty piąty, więc świetny moment, żeby zacząć pracę w... Nie, nie w ogródku, w garażu. W garażu w końcu zaczyna się robić trochę cieplej, ręce nie grabieją od zimna, jest przyjemnie, można otworzyć drzwi, jest przewiew, nic nie śmierdzi. Do roboty. Czym się zajmiemy dzisiaj? Dzisiaj zajmiemy się tym oto pięknym Porsche dziewięćset jedenaście, wersja dziewięć dziewięć sześć, a zajmiemy się dzisiaj diagnozą zaworu A O S, Air Oil Separator, tak go Porsche nazwał. My go znamy również pod nazwą zaworu P C V, P C V raczej, bo z angielskiego, a po polsku odma, czy też odpowietrznik. W bardzo dużym skrócie nazywa się odpowietrznik, więc jego rolą jest odpowietrzanie, tak? Co odpowietrza skrzynię korbową. Przy wysokich obrotach wału korbowego, który się obraca w skrzyni korbowej, robiąc tam niezłe zamieszanie, panuje tam jeszcze dodatkowo dość wysoka temperatura, tworzy się ciśnienie. Ciśnienie musi znaleźć ujście. Ujście to znajduje w układzie dolotowym. To ciśnienie to nie jest tylko powietrze, to nie jest tylko takie ciśnienie w rozumieniu słup powietrza. To w uproszczeniu mieszanina powietrza z cząstkami w dużym uproszczeniu rozbryzganego oleju, czyli takie kropelki oleju z powietrzem, w dużym uproszczeniu. Funkcją tegoż zaworu A O S jest odseparowanie cząsteczek tegoż oleju od powietrza. Olej wraca sobie, spływa sobie z powrotem do, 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 do skrzyni korbowej, a powietrze kierowane jest do układu dolotowego, czyli te opary z tej skrzyni korbowej są dopalane w układzie dolotowym, przez układ dolotowy w silniku jeszcze raz. Wpływa to znacząco na emisję, na ekologię, czyli bardzo ważne, ale nie tylko. Nie tylko, nie tylko. Na szybko dwie kwestie, dlaczego nie tylko. Raz, że ten silnik Porsche w tym modelu i w innych modelach, które korzystają z tego typu szeregu silnika, podczas pracy potrzebują podciśnienia w układzie korbowym. To jest konstrukcja, również w dużym uproszczeniu, konstrukcja pierścieni, które to podciśnienie dodatkowo uszczelnia. Poza tym Bez podciśnienia nie będzie tak szybkiego i tak dobrego odparowywania wody i paliwa, które to mogą znaleźć się w oleju, w ilościach oczywiście jakichś tam śladowych, ale jednak mogą się tam znaleźć. I jeśli to nie będzie szybko odparowywane, spowodują szybką degradację tegoż oleju. Więc tak, co się może stać, gdy taki zawór zawodzi? No oczywiście jest to zawór e, odpowietrzający, więc nie będzie działało e, odpowietrzania. E, cała ta mieszanina będzie lecieć bezpośrednio do układu dolotowego, a potem spali się w silniku. Czyli nie dostaniemy w układzie dolotowym tylko tych gazów, tego powietrza, tak, w dużym uproszczeniu, ale spalimy również te cząsteczki oleju. W rezultacie będziemy mieli zasłonę dymną za samochodem, zawalone tym świece, komory spalania. Yy, wpływa to negatywnie oczywiście na ten cały nasz układ zapłonowy, ale również yy, tam korbowo-tłokowy, wiadomo, że, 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 że to, że to powiedziałem, ale, ale, ale na samym końcu również układ wydechowy. W szczególności bardzo drogocenne nam są katalizatory, które są tymże syfem niszczone. Yy, w Porsche dodatkowo, może w innych markach również, ale w tymże silniku w Porsche, podciśnienie generowane przez układ dolotowy jest dość duże. Gdzieniegdzie można przeczytać w literaturze fachowej zwanej internetem, że jest zbyt duże do poprawnego działania tej wątłej membrany w tym separatorze oleju A O S, którą zaprojektował tam Porsche. No i cóż, ta membrana zbyt wątła na takie ciśnienie, po jakimś czasie ulega degradacji i, jak już powiedziałem, przestaje spełniać swoją funkcję. Mamy praktycznie bezpośrednie połączenie ze skrzyni korbowej do układu dolotowego. To ta usterka jest dość powszechna w tymże silniku Porsche, a jej zauważenie, że tak powiem, poza już podanymi argumentami, jest dość istotne, ponieważ w sytuacji wyjątkowej może powodować, może spowodować tak zwane zablokowanie hydrauliczne silnika, hydrolok. Po prostu układ dolotowy pociągnie zbyt dużą ilość oleju, której nie będzie w stanie skompresować. Olej się słabo kompresuje w komorze spalania. Zablokuje nam silnik, krzywiąc yy, korbowody, wybuch, Silnik do wyrzucenia, do wymiany, do remontu, uch, koszty ogromne. Po co się w to bawić? Yy, Kiedy się to może zdarzyć? No może się to zdarzyć na przykład przy dość wyczynowym korzystaniu z tego silnika, yy, całego samochodu. To znaczy na przykład, taki, taki, taki reprezentatywny przykład. Wchodzimy tam najwyższe obroty, siedem tysięcy obrotów. Yy, jedziemy na tych siedmiu tysiącach, zbliżamy się do zakrętu, puszczamy pedał gazu, obroty spadają, w sensie obroty spadają wolno. Yy, układ korbowy cały czas, cały czas, cały czas tam mieli. Te obroty troszeczkę nam spadają, natomiast przepustnica jest zamknięta w momencie. I podciśnienie, które w tym momencie się wytwarza, jest olbrzymie. A dodatkowo, jeśli jeszcze w jakiś tam odpowiedni sposób samochód balansuje, czyli na przykład zakręca albo hamuje, cokolwiek się z tym dzieje i ten olej po prostu w skrzyni podejdzie pod ten separator oleju, może zostać zassany po prostu w całości. Także nawet, nawet nie, nie, nie spowoduje to takiej, takiej, takiej mieszaniny bardzo, tylko tego oleju po prostu będzie bardzo dużo. I może to doprowadzić do zgubnych, do zgubnych skutków. I tym się będziemy zajmować. Eee, jeszcze na szybko, jak to zweryfikować? Symptomem takim pierwszym jest dymienie silnika na zimno z obu rur naraz. Z tym, że trzeba tutaj rozróżnić parę wodną od spalania oleju. Jak to rozróżnić? Pewnie, pewnie większość z nas wie, jeśli nie wie, to się doedukuje. Spowoduje to również spalanie oleju, czy też znikanie oleju w silniku, który nie ma wycieków, który nie ma innych problemów. No ale generalnie definitywnym testem jest test na sprawdzenie wartości podciśnienia panującej w układzie korbowym. Fachowe strony naukowców amerykańskich podają, że prawidłowe ciśnienie wynosi między cztery a sześć cali słupa wody. Taka dziwna jednostka, w ogóle nie psi. No i dobrze, to podciśnienie będziemy sprawdzać już za moment. Przed Państwem przyrząd do mierzenia podciśnienia. Przyrząd składający się z przezroczystego węża i jakiegoś tam zapasowego korka nawierconego, wyłożona dysza i wąż do tegoż, do tegoż korka podłączony. Do tego węża nalałem olej i poczekałem chwilę, aż olej się wypoziomuje. Teoretycznie powinienem wlać do węża wodę, jako że mierzymy, oczekiwana wartość jest w calach słupa wody na a nie, a nie oleju. Natomiast wiadomo, że gęstość, wiadoma jest nam gęstość wody, to jest około tysiąca kilogramów na metr kwadratowy. Wiadoma nam jest mniej więcej gęstość oleju, jest mniejsza niż gęstość wody, to jest około osiemset pięćdziesiąt kilogramów na metr kwadratowy, więc ten współczynnik wynosi zero przecinek osiemdziesiąt pięć. Teraz, jeśli po włączeniu silnika wytworzy się nam podciśnienie, to podciśnienie pociągnie od strony tejże rureczki ten nasz słup oleju. Zbierzemy sobie wysokość różnicy między tym pociągniętym słupem oleju, a tym, z której został wyssany. No i wiemy, że tą wysokość będziemy musieli podzielić, czy też pomnożyć razy ten współczynnik zero przecinek osiemdziesiąt pięć, aby dostać wartość słupa wody, a nie słupa oleju. No więc tak, nie zwlekając dłużej, robimy to. Wkręcam oryginalny korek. Zakręcam mój wspaniały korek roboczy. Idę uruchamiać samochód. Więc mamy to. Możemy teraz zmierzyć wysokość różnicy słupa wody. Wynosi ona dwadzieścia jeden i pół centymetra. Więc na szybciutko. Kalkulator. dwadzieścia jeden i pół centymetra razy na współczynnik zero przecinek osiemdziesiąt pięć to jest osiemnaście przecinek dwieście siedemdziesiąt pięć centymetra. Centymetra, jeszcze nie cala. Dzielimy to przez dwa przecinek pięćdziesiąt cztery jako wartość cala do centymetra. Mamy wynik siedem przecinek dwa cala e, słupa wody. Czyli za wysoko. Wartość książkowa powinna być między cztery a sześć. siedem przecinek dwa jest powyżej tej górnej granicy. Może nie jakoś mocno wysoko powyżej tej granicy, ale jednak wyżej. Sprawdźmy, czy to się utrzymuje.
No nawet wzrosło trochę do dwudziestu, do dwudziestu dwóch i pół centymetra, dwadzieścia dwa centymetry, tak, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i pół, czyli trochę rośnie. Teraz zrobię jeszcze jeden manewr, mianowicie wyłączę klimatyzację. Klimatyzacja jest włączona automatycznie i co powoduje klimatyzacja? Napędzenie tej sprężarki powoduje podbicie obrotów. Obroty są wyższe, otwarcie przepustnicy jest nieco większe. Powinno się to robić, czy też nasz separator oleju powinien działać również przy niższych obrotach, tak? Sprawdzimy. No i zobaczmy teraz. Państwo już pewnie widzieli, ja jeszcze nie. Zobaczmy tą może różnicę. Różnica wzrosła nam w tym momencie do, no powiedziałbym dwadzieścia pięć centymetrów. Uruchamiamy nasz kalkulator ponownie. dwadzieścia pięć centymetrów razy współczynnik przecinek osiemdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, to dzielimy przez dwa przecinek pięćdziesiąt cztery, żeby dostać wynik w calach. osiem przecinek trzy, no czyli jeszcze wyżej yy, na zupełnie minimalnych, wolnych obrotach. No cóż, widać, że jest to za dużo. Widać, że coś z tym A O S-em na moim trzeba będzie zrobić. Muszę się o niego zatroszczyć. Czas na wnioski. Wniosek jest jeden. Muszę się zatroszczyć o separator oleju. Jest to rutynowa, dość rutynowa wymiana w, podczas serwisowania tych silników. Porsche po prostu nie popisało się trwałością rozwiązania, a tym bardziej nie popisało się sposobem dostępu do, do tego mało trwałego rozwiązania. Nie z tego, niestety z tego, co czytam, nawet te fabryczne, kupowane w A S O Porsche zawory A O S potrafią przestać działać w dość krótkim, po dość krótkim okresie po zamontowaniu. Takie informacje gdzieś tam też krążą. Oczywiście to pewnie zależy od szczęścia czy pecha konkretnego użytkownika.
Natomiast, natomiast roboty z tym jest tak dużo, że nie chciałbym robić tego zaraz drugi, trzeci raz i tak dalej. Dlatego, dlatego kombinuję, jak to zrobić inaczej, ale żeby było dobrze. I mam parę pomysłów. A o tych paru pomysłach następnym razem. Dzięki. Witam ponownie. Króciutki odcinek bonusowy. Sprawiłem sobie taki oto elektroniczny, bardzo dokładny miernik podciśnienia. No i zaraz sprawdzimy, zaraz sprawdzimy, jak to jest z tym moim układem. I sprawdzimy moją metodę z, z rurką przezroczystą. E, dajcie mi tutaj zrobić podświetlenie. Tak. Pomiar jednostka cale H dwa O, czyli wody. Podłączamy do tegoż samego korka, który sobie przygotowałem wcześniej. Rurkę od strony podciśnienia. I co obserwujemy? osiem trzydzieści dwa, osiem trzydzieści trzy, osiem trzydzieści dziewięć. Jeśli dobrze pamiętam, z naszego wyniku wyszło nam około osiem trzydzieści sześć, czyli no idealnie bym powiedział. Przyrząd roboty domowej, manometr z rurką działa wyśmienicie.